Jan Bodakowski.
I Jakub Perkowski.
Szanowni Państwo, nie będziemy powtarzać dzisiaj wszystkich argumentów na temat za czy przeciw lockoutowi w sprawie pandemii, czy jest fałszywa, czy prawdziwa. Był taki nasz filmik ze sławetnym panem ochroniarzem z Zachęty, który nas przepędzał. Natomiast
Link do tego filmu będzie w opisie i na tam
tak. Natomiast dwie rzeczy. Po pierwsze, to ja o tym pisałem na froncie i były badania robione wśród izraelskich lekarzy i to były robione w kwietniu w szczycie pandemii w Izraelu, gdzie były bardzo duże obostrzenia i były zadane pytania, czy zaszczepią siebie przeciwko COVID, czy zaszczepią swoje dzieci. I okazało się, że 40% izraelskich lekarzy zdecydowanie odmówiło zaszczepienia swoich dzieci, a 20 parę siebie. Teraz pewnie ten odsetek wzrósł, bo sytuacja się unormowała. Natomiast to pokazuje, o jaki stosunek do pandemii mają medycy.
w Izraelu, bo niekoniecznie wszędzie muszą być taki sam.
W Izraelu. Bo jakby mieli w Polsce, to by jak tą kobietę lekarza wywalili z zawodu, bo się...
Nie, ale przecież w Polsce też nie wszyscy lekarze szczepią siebie i swoje dzieci na grypę sezonową i ten odsetek wśród lekarzy też jest niewielki, myślę, że porównywalny, ponieważ w obecnej sytuacji izraelscy lekarze doszli do wniosku, że prawdopodobnie COVID nie jest bardziej zakaźny, bardziej szkodliwy, bardziej niebezpieczny niż grypa sezonowa, więc nie ma większego powodu, żeby na tą grypę niesezonową zwaną COVID szczepić. I tutaj dla mnie to nie jest nic dziwnego. Natomiast my dzisiaj mieliśmy opowiadać nie o tym, jak w Izraelu się będą szczepić albo nie.
Tak, ale to były dwie rzeczy. Teraz przechodzimy do tematu naszego polskiego, czyli demonstracji przeciwko fałszywej pandemii, która przeszła przez Warszawę.
Ja żałuję, że nie było innych manifestacji. Na przykład nie było manifestacji przeciwko fałszowaniu daty kalendarzowej, bo pamiętajmy Państwo, że kalendarz gregoriański zamieniony na juliański, juliański zamieniony na gregoriański zabrał nam 11 dni. Gdzieś te dni znikły. Nie było 11 dni, po prostu one się nie odbyły. Do tego jeszcze pamiętajmy o tym, że kalendarz juliański również był ustalony błędnie, po prostu my nie wiemy, którego dnia dzisiaj jest. I ja za tym protestował. Mało tego, drodzy Państwo, ja
Na szczęście Jakuba na tej manifestacji, o której chcieliśmy mówić, nie było.
chciałbym wielką manifestację przeciwko na przykład mrozom poniżej 5 stopni zimą w Polsce. Dlaczego nikt nie protestuje przeciwko tego?
Ale koincydencja między tym, że demonstracja przeszła i następnego dnia pan Szumowski, minister, odszedł z rządu minister zdrowia, mogą uczestniczyć, poczytać sobie za sukces. Natomiast sama demonstracja, której oczywiście media nie dostrzegły, bo takich rzeczy się nie dostrzegły.
Koincydencja, Janek, powiedziałeś koincydencja i z mojego punktu widzenia jest to absolutnie przypadkowa koincydencja, bo gdyby nawet przez Warszawę przeszło nie 20 tysięcy, jak podobno przechodziło, nie wiem, może było 12, może było 20, może było 30 tysięcy ludzi, którzy protestowali przeciwko fałszywej pandemii.
Tak, chciałem to powiedzieć.
Chociaż ja nie wiem, czy oni protestowali przeciwko fałszywej pandemii, czy oni protestowali przeciwko rozmaitym obostrzeniom, które mi się nie podobają, czy oni protestują przeciwko obostrzeniom wprowadzanym przez rząd PiS, bo to również może tak być. Być może ci sami ludzie demonstrowaliby przeciwko czemuś kompletnie innemu. Z mojego punktu widzenia w tej chwili demonstrować przeciwko pandemii, fałszywej pandemii, przeciwko obostrzeniom, no to równie dobrze można było mogliby Japończycy przeciwko tsunami protestować. No to mają tyle. Gdyby nawet 200 tysięcy, nawet gdyby 2 miliony osób przeszły przez Warszawę, to by to absolutnie niczego nie zmieniło.
Znaczy ja się z tobą
Dlatego, bo jeżeli by pan prezes Kaczyński chciał utrzymać pana ministra Szumowskiego, to by utrzymał pana ministra Szumowskiego. Jakby chciał go zwolnić.
Nie, no to zdajemy sobie sprawę, niemniej ja cieszę się z tego, że ludzie się aktywizują, zaczynają się interesować żywotnymi dla nich problemami, zaczynają się zastanawiać, czy przypadkiem politycy ich nie wykorzystują, nie traktują instrumentalnie, nie wciskają im kitu.
O właśnie, państwo widzicie, ja teraz będę protestował przeciwko temu, że ziemia jednak nie jest płaska, tylko jest kulista, bo ja tu się, widzicie państwo, na krzesełku chwieję, bo jesteśmy na takim stoku, Janek.
Tak, wybraliśmy taki piękny teren, który niestety nie jest równy. Natomiast ja się bardzo cieszę, że ludzie zauważają to, że mamy taką dziwną pandemię, która zgodnie z wytycznymi WHO nie ma większej śmiertelności. Cieszę się, że ludzie zadają takie trudne pytania, że po prostu interesują się, nie podchodzą bezkrytycznie do mediów, bo to jest najbardziej przerażające, kiedy ludzie bezkrytycznie łykają wszystko, co im mówią media, łącznie z także dlatego, że w tych mediach pracują ludzie, którzy nie są żadnymi specjalistami, tylko są ludźmi, którzy się zajmują wszystkim.
Janek, część z tych protestów to są protesty związane z noszeniem maseczek. Zgadza się?
Mhm.
I teraz Drodzy Państwo, przeciwnicy noszenia maseczek, mam do Was wielką prośbę. Zastanówcie się przez kilka minut. Jesteście przeciwnikami obowiązkowego noszenia maseczek. I teraz wy lądujecie na stole chirurgicznym, gdzie macie przejść bardzo trudną operację mózgu, jakichś tam ważnych narządów, operację serca. Stoi nad wami trzech chirurgów, anestezjolog i operacja trwa 6 godzin, przyjmijmy. Jak myślicie, ile spośród tych osób, które dokonują tej operacji, a takich operacji dokonują codziennie, ma na twarzy maseczkę chirurgiczną? Jak myślicie, czy oni przez te 6 godzin zdejmują te maseczki chirurgiczne, odchodzą, oddychają sobie spokojnie, czy oni przez te 6 godzin z potem ocieranym z czoła przez pielęgniarki stoją w maseczce chirurgicznej nad ciałem operowanego i się nie skarżą, że im się ciężko oddycha, bo to wymaga od nich ich praca.
To jest człowiek, który nie znajduje różnicy między operacją neurochirurgiczną nad mózgiem a relacjami.
Nie
I nie słyszę tego,
znajduję różnicy pomiędzy ciężkim, a ja panu będę przerywał oczywiście.
ale ja panu nie przerywałem. Ale ja nie przerywałem. Dobra.
Ja nie widzę różnicy w noszeniu maseczki, będąc pasażerem autobusu, gdzie przez pół godziny trzeba założyć tą maseczkę, a chirurgiem, bo to jest dokładnie taka sama maseczka i dokładnie taki sam, w przypadku pasażera autobusu, dużo mniejszy wysiłek niż stanie nad zoperowanym i wykonywanie bardzo trudnych czynności.
Powiedzmy,
A pamiętajmy jedną rzecz, że nasza wolność kończy się tam, gdzie my ingerujemy w wolność drugiej osoby. Jeżeli przed nami stoi osoba w sklepie, gdzie robimy zakupy, w jakimś tam markecie, gdzie jesteśmy też niekoniecznie musimy 3 godziny po tym markecie chodzić, jesteśmy w stanie załatwić to w pół godziny, 45 minut. Jeżeli komuś to, że ja nie mam maseczki w tym markecie, powoduje dyskomfort psychiczny i wpada w lęki, no to ja rozumiem, że to jest być może jego kwestia, ale jeżeli ja mam na pół godziny założyć maseczkę jadąc autobusem, na pół godziny założyć maseczkę wchodząc do sklepu, to zakładam taką szmatę kowbojską, chustę, zgodnie z rozporządzeniem, mówię ręce do góry, to jest napad i nie mam z tym problemu. Ja nie noszę maseczek, ja ani razu maseczki nie założyłem. Na jedną manifestację przedsiębiorców pana kolegi Tanajny założyłem maskę Pegas bez filtra, ale maskę Pegas taką całą dużą, ponieważ pomyślałem sobie, że może będą pryskać gazem, akurat dopiero na następnej pryskali, gdzie ja tej maski już nie miałem na sobie, ale mnie nie opryskali. Chodzę w chuście, tak jak jeździli po Dzikim Zachodzie kowboje, gdzie pod tą chustą się całkiem wygodnie oddycha. Rabunki na banki cały XIX i pół XX wieku była odbywana właśnie w takich chustach. Kowboje jeżdżąc po prerii jeździli w takich chustach nie dlatego, że mieli taką fanaberię, tylko naście godzin pędząc bydło w w pyle i w piachu, musieli mieć taką chustę, żeby to wszystko, to powietrze zapylone nie wchodziło im do ust, do przełyku, do nosa, żeby lepiej, łatwiej oddychać. Więc umówmy się, że nagłe fobie, że ja nie założę maseczki, bo to jest faszyzm. Koledzy, koleżanki, ile razy i przez ile lat domagaliśmy się możliwości zakrywania twarzy na manifestacjach, że pełna inwigilacja. Mamy pełną anonimowość. To nie musi być taka maseczka, to może być kominiarka i jeszcze czarne okulary założone. I nikt wam złego słowa nie powie, bo wy się izolujecie, bo wy chronicie się przed koronawirusem. W każdym takim zachowaniu możemy korzystać na własną korzyść możemy.
Okej, dobrze.
A ja już teraz panu nie będę przerywał.
Teraz nie wiem, bardzo ja ci nie przerywałem, dałem ci podzielić się swoją opinią. I tak zacznijmy od tego, że w wielu krajach, między innymi to chyba w Holandii rząd, ja o tym pisałem, stwierdził, że nie ma żadnych dowodów naukowych na to, że maseczki chronią. Oczywiście wiemy o tym, że maseczki nie służą do tego, żeby nas ochronić, bo my wsysamy te wszystkie wirusy i nas nie chronią. One miały tylko spowolnić rozprzestrzenianie się wirusa i nie ochronić życie, tylko spowodować to, że ludzie będą nie w jednym czasie umierać i zapchają nam oddziały ratunkowe, tylko będą proces umierania ludzi z powodu tego koronawirusa będzie rozłożony w czasie.
Czy chorowania, z czego skutkiem...
Umierania, bo to chodzi o to, żeby rozłożyć w czasie umieranie. Ale na szczęście się okazało, że ten wirus nie jest tak zjadliwy, jak to na początku nam Chińczycy wmówili. I na początku był taki model stworzony przez Imperial, tam London School, coś tam, coś tam, który przewidywał, że na przykład w Polsce ma umrzeć nagle z powodu tego koronawirusa 400 tysięcy ludzi. Nic takiego się nie stało. Oddziały ratunkowe nie zostały zapchane. I mamy po prostu materialny, naukowy dowód na to, że do dzisiaj te postulaty noszenia maseczek są po prostu bezsensowne. Jeszcze bardziej większym nonsensem jest noszenie plastikowych rękawiczek, bo szanowni państwo, przez tą rękę to państwo nie wsysają do organizmu wirusów, ani ta ręka nie wydala z siebie wirusów.
Oczywiście jak nie zrobicie tak, <coughs> nie chwycicie za klamkę i tak nie zrobicie. Oczywiście to samo możecie zrobić w rękawiczce.
Ale jak macie plastikową rękawiczkę, to więc lepiej bardzo dobrym rozwiązaniem, rzeczą, którą naprawdę polecamy, jest mydło.
Alkohol, alkohol, alkohol.
Mydło, mydło, mydło FA.
70% alkohol.
I ja wam powiem, że szkoda go na dłonie.
Mydło Fa, znienawidzone przez organizację Antifa, jest bardzo dobrym środkiem do
Nie. Nieprawda. Szare mydło, biały jeleń. Polfy.
biały, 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 white power i tyle.
Biały. Szare mydło, biały jeleń. White jeleń.
White jeleń. I jeszcze, szanowni państwo,
Power of white jeleń.
jak mówimy po prostu o tym wszystkim, to jeszcze możemy, co ja dostrzegłem, oczywiście to pewnie jest przypadkowa jak to się mówi?
Koincydencja.
Takie trudne słowo.
Koincydencja koegzystencji.
Przypadkowa, K, to słowo na K, bo
Kurka wodna.
Łukaszenko był jednym z niewielu polityków, który powiedział, że z tym COVID-em to jakaś ściema, że mu proponowali jakieś łapówki, żeby uznał ten COVID. No i on tak się wygadał, był taki szczery i co? I ma protesty. Więc trudno się dziwić naszym rządzącym, że nie chcą mieć masowych protestów i dalej twierdzą, że mamy do czynienia z tą.
No ale zaraz, 20 tysięcy ludzi to jednak był masowy protest.
Ale to nie był masowy protest antyrządowy.
No ale w jakimś stopniu, jeżeli oni krzyczeli...
Nie, no oczywiście ja wiem, że tego Szymowskiego tam krzyczeli, a poza tym gratulacje dla Konfederacji, która wykorzystała ten protest do promocji swojego istnienia. Oczywiście taka moja drobna złośliwość, że gdyby w Konfederacji było więcej niż tych 36 członków, czyli radów liderów, to mogliby pójść na tą demonstrację z flagami i transparentami.
Jan Tadeusz Stanisławski kiedyś śpiewał taką piosenkę o ekskremencie, który płynął na okrętu dnie. Przez całą podróż śmierdziało, wszyscy się dziwili dlaczego, a ekskrement śpiewał: kochani, płynę z wami, kochani, płynę z wami, kochani, płynę z wami. A chórek odpowiadał: nie! I powiem ci szczerze, podpinanie się tego całego poselsko-konfederackiego towarzystwa pod każdy możliwy protest.
Ale to bardzo słuszne.
Co?
Przepraszam cię bardzo, jak nie masz masowych, jak nie masz struktur partyjnych, które ci pójdą na protest, to wykorzystujesz cudze demonstracje i
Janek, ja mam prośbę w takim razie. To my załóżmy sobie we dwóch, bo tam chrzanić resztę, ja ci zbiorę te 1200 podpisów. We dwóch jeszcze kogoś trzeba dokooptować do tej rady liderów, weźmiemy sobie kogoś trzeciego, założymy sobie własną partię, zrobimy sobie 3 flagi i we 3 osoby będziemy biegali na wszystkie i będziemy jako reprezentanci naszej partii absolutnej kanapy, trzyosobowej.
A jak będziemy potrzebowali ludzi, to mamy takiego kolegę, który nam tych ludzi wynajmie.
Mamy takiego kolegę, który nam tych ludzi wynajmie.
Który robi koszulki, flagi, no po prostu full wypad.
Pozdrawiamy dla Damiana, pozdrowienia dla Damiana. Mało tego, a ja nawet mam kilku ludzi, którzy może nawet poszliby na taką manifestację tylko z czystej sympatii dla nas.
Tak, mamy znajomych takich, którzy po prostu lubią chodzić na manifestacje.
Z czystej sympatii dla nas by poszli i może nawet nie musielibyśmy za to płacić.
Tym optymistycznym
Akcentem prosimy Państwa o lajkowanie naszych materiałów, subskrybowanie naszych materiałów, ponieważ jesteście najlepszymi widzami na świecie.
akcentem kończymy. I wrzucanie na grupy, na Facebooki, żeby to po prostu szło do ludzi.
Bo nasze materiały są elitarne i dlatego Wy je oglądacie. My idziemy na masówkę. Tam milion odsłon, 10 milionów subskrybentów. My jesteśmy elitarni, ale chcielibyśmy widzieć,
Też do ludu, do ludu.
kto zalicza się do tej elity. Prawda, Janku?
Tak, więc prosimy o ten wysiłek, żeby popromować tę naszą radosną, artystyczną twórczość.
Tak jest. Jako margines proszę Państwa jako elitę o subskrybowanie, lajkowanie, udostępnianie i komentowanie. I do zobaczenia.
Do zobaczenia.